W poniedziałek trzydziestego września w sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego odbyła się trzynasta sesja Rady Miejskiej.
Ponad czterdzieści lat czuwała, można powiedzieć, nad szerokim pojęciem pomocy dla naszych mieszkańców i dla nas.
Przed jej rozpoczęciem miała miejsce miła uroczystość. Podziękowano za czterdzieści lat pracy byłej dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej Halinie Grudzień, która przeszła na emeryturę.
Mam nadzieję, że
Podczas sesji radni przyjęli osiem uchwał.
Kto jest przeciw?
Pierwsze dwie dotyczyły zmian w budżecie na ten rok i wieloletniej prognozie finansowej gminy.
Dziękuję bardzo.
Po dyskusji, w której pytano między innymi o subwencje na oświatę, dodatkowe środki na bieżące naprawy w C K A oraz na promocję elektromobilności, podjęto stosowne uchwały jednogłośnie.
Czy subwencja do kwoty dziesięć tysięcy to jest tak świetlice i pięćdziesiąt ponad Akademii jako Kwotę przyjęciem.
Przy jednym głosie wstrzymującym przyjęto natomiast uchwałę w sprawie ustanowienia herbu, flagi, baneru, sztandaru gminy Kozienice oraz
Przy jednym głosie wstrzymującym uchwała została przyjęta.
dwa tysiące siódmego roku w sprawie zasad i warunków
pieczęci burmistrza gminy i Rady Miejskiej w Kozienicach. Jednogłośnie wyrażono zgodę na sprzedaż działek w naszym mieście stanowiących własność gminy oraz
Przeciw. Kto się wstrzymał?
osiedla utwierdzona jego
przyjęto zasady przyznawania diet i zwrotu kosztów podróży sołtysom i przewodniczącym osiedli.
Dziękuję bardzo.
Dieta wynosi trzysta złotych miesięcznie.
Teraz
Wyrażona została też zgoda na ustanowienie służebności przesyłu na rzecz P G E Dystrybucja.
Panie Przewodniczący, Rado, projekt numer trzy uchwały Rady Miejskiej w Kozienicach w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na rzecz
Związane to jest z likwidacją kolizji w związku z budową sali gimnastycznej przy P S P numer trzy w Kozienicach. Na sesji radni podjęli też uchwałę w sprawie zasad udzielania i rozmiaru zniżek dla nauczycieli
Dziękuję bardzo. Projekt uchwały został przyjęty jednogłośnie.
Prowadzonych przez Gminę Kozienice oraz ustalenia tygodniowego obowiązkowego wymiaru zajęć, godzin zajęć nauczycieli przedszkoli i innych placówek przedszkolnych pracujących
zajmujących stanowiska kierownicze w placówkach oświatowych oraz ustalenia tygodniowego obowiązkowego wymiaru godzin zajęć nauczycieli przedszkoli i placówek przedszkolnych. Przy jednym głosie wstrzymującym przyjęto gminny program opieki nad zabytkami dla gminy Kozienice na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego
Dziękuję bardzo. Przy jednym głosie wstrzymującym projekt uchwały został przyjęty. I przechodzimy do
z poprzedniego programu mamy sprawozdanie, czyli z realizacji okresu dwa tysiące piętnastego do dwa tysiące osiemnastego.
oraz zapoznano się ze sprawozdaniem z wykonania tego programu w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące osiemnastego. W punkcie wolne wnioski i informacje radni poruszyli szereg spraw.
Rady Miejskiej.
Między innymi mowa była o terminie modernizacji wałów przy Zagożdżonce czy planach związanych z wykorzystaniem budynku po byłej szkole w Nowej Wsi.
Chciałabym tutaj powiedzieć o dwóch
Projekt umowy bezpłatnego użyczenia na okres dwudziestu lat trafił do powiatu.
Zwróciło pewne swoje uwagi z zakresu wypowiedzenia. Wyłożyliśmy to zgodnie z sugestiami, które otrzymaliśmy ze starostwa.
Gmina czeka na odpowiedź. Budynek miałby być przeznaczony po adaptacji na specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy przeniesiony z opactwa.
Natomiast umowa do dzisiaj do nas nie wróciła, więc czekamy, myślę, jeszcze z tydzień, jeżeli
Tam dzwonić po policję, niech daje mandaty.
Zgłoszono też zakłócanie ciszy nocnej podczas remontu jednego z supermarketów na terenie Kozienic czy nielegalnego gromadzenia odpadów na parkingu w Ryczywole.
Proszę bardzo, panie burmistrzu. Parking administracyjny Kozienice odbywa się składowanie.
Poruszono temat zmiany zasad finansowania organizacji pożytku publicznego oraz terminów zakończenia prac prowadzonych przy modernizacji dróg gminnych pierwszego maja i Konstytucji trzeciego maja oraz drogi krajowej na odcinku ulicy Radomskiej.
Był wystosowania apel pana burmistrza do klubów sportowych maja jest zaawansowanie tych terminy są zawyżone i częścią zapytać <clears throat> ulicą Radomską.
Prace mają zakończyć się zgodnie z planem, czyli drogi gminne do końca listopada, a ulica Radomska do końca grudnia.
Liczymy, że tak jak Państwo ulicy
Mowa była też o przycięciu gałęzi drzew zasłaniających mural powstający na osiedlu Energetyk oraz wnioskowano, aby wpłynąć na Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad w celu uwzględnienia wniosków mieszkańców dotyczących przebudowy dróg krajowych.
mieszkańcy wypłynęli tylko dla generalki. To było spotkanie, dobrze się odbyło, ale niewiele wniosków.
czy o utylizacji odpadów z remontów domów.
Się ciśnienie na komórek krótko był.
Poruszono też kwestię dofinansowania Kozienickiego Hospicjum przez samorząd gminny w poprzedniej kadencji i obecnie.
Śledziłem działania Rady Miejskiej w Kozienicach i nigdy nie widziałem.
Burmistrz poinformował, że dotychczas Kozienickie Hospicjum nie miało żadnego dofinansowania.
Jak to wyglądało? Na sto osiemnaście tysięcy, czternaście i pół dostał Caritas Kozienic, sto trzy i pół Hospicjum Dęblińskie.
Rok temu takie dofinansowanie otrzymał Kozienicki Caritas w wysokości czternaście i pół tysiąca złotych i sto trzy i pół tysiąca Hospicjum Dęblińskie świadczące usługi na terenie Kozienic.
W tym roku Hospicjum Kozienickie Dęblińskie wystąpiło.
W tym roku oba hospicja otrzymały dofinansowanie po siedemdziesiąt tysięcy złotych.
Obie jednostki dostały po siedemdziesiąt tysięcy na, że tak powiem, wsparcie mieszkańców, bo o to mi chodzi.
Dodatkowo gmina ma pokryć koszty projektu adaptacji jednego z obiektów gminnych na hospicjum stacjonarne.
Krótkoterminowa, długoterminowa opieka.
Burmistrz podziękował też wszystkim osobom zaangażowanym w przygotowanie i przeprowadzenie pierwszego festynu hospicyjnego.
Tutaj w kwestii hospicjum kozienickiego chciałem podziękować, bo tutaj pana doceniono wiele działań, które już prowadzimy, między innymi największą chyba inwestycję szklarniową skutki.
Poinformował też o nagrodzie, którą otrzymała gmina Kozienice, czyli lider regionu dwa tysiące dziewiętnaście, gmina przyjazna inwestorom.
Ja nie będę mówił.
Siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku zgodnie z terminem określonym w artykule dwieście sześćdziesiąt sześć ustęp pierwszy ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych została przedłożona do Regionalnej Izby Obrachunkowej.
Przedstawiona została też informacja o opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej z wykonania budżetu gminy za pierwsze półrocze dwa tysiące dziewiętnastego roku. Była ona pozytywna. Dochody zrealizowano w pięćdziesięciu trzech procentach, a wydatki w czterdziestu siedmiu procentach. Po tej informacji wywiązała się dyskusja dotycząca tego, co powinno zawierać się w punkcie wolne wnioski i informacje. Na retransmisję obrad trzynastej sesji Rady Miejskiej zapraszamy do weekendowego wydania Kroniki Kozienickiej piątego i szóstego października.
W tym momencie, odczytując, proszę bardzo, tutaj mamy,
Całe obrady dostępne są też na kanale YouTube Kozienickiego Domu Kultury oraz na stronie internetowej Urzędu Miejskiego w w w kropka kozienice kropka p l.
zaraz się pojawi na tablicy to informacja, to sobie myślę, że z tym poradzą. Niech pan